Witam wszystkich miłośników ostrej jazdy po patelniach. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszną sałatkę, którą możemy podawać na śniadania, do kanapek, także jak przyjdą goście. Jest to pyszna sałatka, którą warto polecić każdemu na małe kameralne imprezy domowe. Na tą sałatkę składa się 7 jajek, 1,5 dużej cebuli, 200 g sera, 500 g pieczarek i około 3-4 łyżek majonezu. To już zostawię Wam do podjęcia samemu decyzji. Zaczynamy od tego, że kroimy w drobne kostki cebulę. Następnie ścieramy ser, może to być na średnich oczkach lub na większych. Jajka oczywiście trzeba ugotować na twardo i następnie pokroicie w kostkę na tak zwanej jajcarni. To samo robimy z pieczarkami. Kroimy je na drobne kawałeczki i pieczarki, jak i cebulę będziemy smażyć na patelni. Wlewamy trochę oleju na patelnię. Najpierw usmażymy, a w zasadzie rozmiękczymy wcześniej pokrojoną na drobno cebulę. A ja w międzyczasie zacznę kroić pieczarki i ścierać ser. Smażenie cebuli dobiegło końca. Przesypujemy ją do pojemnika już, w którym będziemy robić sałatkę. To jest pierwszy składnik już gotowy. Czekamy, aż ostygnie cebula. I następny etap, wlewamy znowu trochę oleju na patelnię i wrzucamy pieczarki. Usmażymy je tak, aby całkowicie pozbyć się wody. I w momencie, jak wystygnie cebula, możemy dodać do niej ser. Tak będziemy łączyć składniki. W międzyczasie cebula zdążyła ostygnąć. Wrzucamy starty ser do cebuli i troszeczkę trzeba to przemieszać już. W międzyczasie też myślę, że nie muszę Wam tego mówić, ale pieczarki trzeba delikatnie posolić. Nie trzeba dużo, bo wcześniej posoliłem trochę cebulę i oczywiście ser jest słony. Dosłownie troszeczkę. I smażymy, aż całkowicie woda z nich odparuje. Prawie całkowicie. Pieczarki już są gotowe praktycznie. Teraz ściągniemy je z palnika i odlejemy sos, który utraciły. Jak ostygną, przesypiemy je do pojemnika, gdzie mamy już wymieszaną cebulę z serem. W międzyczasie, jak <clears throat> pieczarki dochodzą do temperatury pokojowej, ja za pomocą jajcarni Poćwiartuję na drobne kawałki jajka i dosypię je od razu do wcześniej połączonych sera i cebuli. No i już ostatni etap. Pieczarki praktycznie ostygły. Przesypujemy je do reszty składników. I w tym czasie wezmę drugą łyżkę. Tu mam majonez samorodny, może pokażę, jak on wygląda. Teściowa mi zrobiła. Kiedyś pokażę, jak go przygotować. Nie jest trudno i jest dużo smaczniejszy niż ten ze sklepu. Dodam tu 4 łyżki majonezu i wymieszam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo tu trochę tego wyszło, no ale myślę, że 4 łyżki majonezu wystarczą. Trzeba to przemieszać, żeby się wszystkie składniki ze sobą elegancko połączyły za pomocą majonezu. Ja chyba jeszcze tutaj dodam jedną łyżkę, ale z reguły 4 powinny wystarczyć. I w ten sposób trzeba to przemieszać. Tak sałatka wygląda już po wymieszaniu wszystkiego razem. Dodam tylko, żeby utrwalić Was w przekonaniu, że ta sałatka jest naprawdę smaczna. Za każdym razem, jak przychodzą do mnie znajomi, ze względu na to, że uwielbiam gotować, daję im wybór, co by chcieli zjeść. No i każdy zazwyczaj wybiera tą sałatkę, więc naprawdę warto spróbować ją przygotować. Nie jest to trudne zadanie, a naprawdę smaczne. Życzę smacznego.